Dzień dobry Państwu. To nie jest przegląd taki jak w poniedziałki, środy i piątki, ale jest to jakiś inny rodzaj przeglądu, nowy dla tego kanału. Pojawiły się cztery ciekawe... Tematy, które postanowiłem omówić, one są zbyt bogate w treść na zwykłe przeglądy, ale zbyt małe na osobne odcinki, więc zbierzemy je tu razem. Pierwsze będą, proszę Państwa, badania socjologiczne i pytanie, ilu Rosjan popiera wojnę. Później będziemy mieli braki budżetowe w Czeczeniu, a dalej także mm, rosnącą liczbę awarii lotniczych i kwestie cen jajek w Rosji. Zacznijmy sobie tutaj chro chroniki, tak się nazywa ten projekt socjologiczny, chroniki opublikowały swoje nowe badanie. Oczywiście powtórzę tutaj, tak jak zawsze, w takich krajach jak Rosja, która balansuje gdzieś na granicy autorytaryzmu i totalitaryzmu i jest mówiąc po ludzku tyranią. Tego typu badania socjologiczne są po pierwsze bardzo trudne do przeprowadzenia, po drugie nie zawsze miarodajne albo inaczej zazwyczaj niemiarodajne i dodatkowo także, proszę Państwa, są po prostu często prowadzone w sposób niewłaściwy, zwyczajnie z metodologicznego punktu widzenia. Chroniki przede wszystkim to, co robią dobrze, to prowadzą. Czy raczej ja, publikują te badania w sposób przejrzysty? Oczywiście, link Państwu zostawiam. Oni nie tylko opisują to w swoim artykule, ale także zostawiają cały ten masyw danych na GitHubie, żeby każdy, kto by chciał, mógł wejść i się z tym zapoznać. To już budzi pewne zaufanie. Oni w dniach 17-22 października przepytali 1200 obywateli rosyjskich. 1199, dokładnie, 1200 mm, obywateli rosyjskich. Oczywiście to jest reprezentatywna grupa, ponieważ została w odpowiedni sposób dobrana do tych badań. Jakie wnioski z tego zostały wyciągnięte? Przede wszystkim, proszę Państwa, i za chwilę będziemy to rozwijać, oni tutaj widzą, że to najbardziej prowojenne jądro. W tej chwili, w październiku 2023, to 12% Rosjan, przy czym według tej samej metodologii badań ta sama grupa ludzi w, zmierzyła to w roku 2023, ale na początku, w lutym i wtedy to było 22%, czyli 10 punktów procentowych mniej, ale jeszcze do tego przejdziemy. Dalej, 44% respondentów poinformowało w trakcie tej ankiety, że dochody ich rodziny spadły. 20% respondentów powiedziało, że zniknęły ze sprzedaży ważne dla nich lekarstwa. Rok temu, w październiku, to było 16% i tylko 5% Rosjan spodziewa się, że zarobią na tym, że państwo wydaje na wojnę. Jest jeszcze tutaj ciekawa statystyka: 52% ankietowanych zgłosiło, że w ostatnim czasie spotykało się z atakami lęku albo z epizodami depresji. 52% społeczeństwa to byłoby faktycznie dużo. Tutaj zacznijmy od tej kwestii. Prowojenności Rosjan. Zadano tutaj szereg różnych pytań, i pytanie, czy popierasz wojnę, odpowiedź: tak, nie, nie mam zdania, nie była jedynym branym pod uwagę. Przede wszystkim z tego, proszę Państwa, względu, że to jest pytanie bardzo oczywiste i które bardzo często skłania do odpowiedzi po prostu. Bezpiecznej. Dlatego oni tę metodologię opracowali w trochę bardziej skomplikowany sposób. Zacznijmy od tego, że padło tutaj pytanie, czy oni, ci ankietowani, zgodziliby się. Wsparli, poparliby decyzję, jeśli Władimir Putin zdecydowałby się zakończyć tę wojnę, po prostu wycofując wojska z terenów działań bojowych bez osiągnięcia celów specjalnej wojennej operacji? To jest ciekawie skonstruowane pytanie, bo ono pozwala ludziom na więcej swobody. Dlaczego? Dlatego, że ci, którzy nie zaakceptują takiej decyzji Władimira Putina, wypowiadają się za wojną i za osiągnięciem celów specjalnej wojennej operacji. Więc czują się bezpiecznie tak odpowiadając. Ci, którzy mówią tak, ja bym poparł taką decyzję prezydenta, także czują się bezpieczni, no bo przecież nie mówią niczego złego. Mówią tylko, że poparliby prezydenta. Więc tutaj patrzymy jak ludzie odpowiedzieli i co więcej jak ludzie odpowiadali. Tutaj mamy trzy punkty w czasie na wykresie: luty 2023, lipiec 2023 i październik 2023. Ta liczba ludzi, niebieska linia na wykresie, która poparłaby wycofanie wojsk z Ukrainy jest mniej więcej stabilna. I to jest około 40%. Natomiast ludzi, którzy by nie poparli wycofania wojsk, było niecałych 50%, teraz jest trochę ponad 30%. Widzimy, że ta liczba spada i w, w tym badaniu październikowym po raz pierwszy ta liczba była mniejsza niż tych, którzy chcieliby. Wycofać te wojska, czy inaczej zaakceptowaliby taką decyzję? Tu też jest to ciekawie skonstruowane pytanie. Nie pytają, czy ty tego chcesz, czy nie chcesz, tylko czy zaakceptowałbyś decyzję Władimira Putina. Znowu powtórzę, to w tego typu społeczeństwach ułatwia ludziom mówienie tego, co naprawdę myślą. Należy tutaj zakładać, że jeśli ktoś jest gotowy poprzeć taką decyzję, to jest bardzo duża szansa, że sam by taką decyzję podjął, gdyby przyszło jemu o tym decydować. Więc jest to ciekawy już moment. Liczba ludzi, którzy zgodziliby się z wycofaniem tych sił z Ukrainy jest większa niż tych, którzy by tego nie zaakceptowali, a tu mówimy o akceptacji porażki. No bo skoro wojska zostały sprowadzone, cele nie zostały wykonane, a oni wycofują wojska, jest to jakiś rodzaj porażki. Może nie kompletnej, ale jednak przyznania się do porażki ludzi, którzy są na to gotowi w Rosji jest według tych badań więcej niż tych, którzy na to gotowi nie są. Ale teraz przejdźmy do tej bardzo ważnej, tego ważnego elementu badania, jak oni policzyli to jądro zwolenników wojny. Kto według badaczy jest tym właśnie najważniejszym elementem społecznym, który wojnę popiera? To są ludzie, którzy odpowiedzieli na trzy różne pytania w określony sposób. To znaczy, na pytanie, czy popierają wojnę, odpowiedzieli tak. Tu, tak jak mówiłem, to jest pytanie, które autorzy badania określają jako mocno niemiarodajne, bo ludzie się po prostu boją na nie odpowiadać szczerze, więc samo to pytanie niewiele nam daje. Takich ludzi było 52%. To już, proszę Państwa, samo w sobie trochę nam się kłóci z wizją państwa, które jednogłośnie tę wojnę popiera. 52% poparcia no to jest mniej, zdecydowanie mniej, niż by chcieli nam specjaliści z Kremla rysować przed oczami. Dalej, 33% Rosjan stwierdziło, że nie poprze wyprowadzenia wojsk bez osiągnięcia celów wojny, czyli oni nie chcą się przyznać do porażki, nie chcą zakończyć tej wojny sami, chcą iść do końca. I jeszcze, proszę Państwa, jest trzecie pytanie ludzie, którzy uważają, że wydatki na armię są priorytetowe. Takich ludzi jest 26% wśród ankietowanych, czyli 74% odpowiadających na to pytanie stwierdziło, że nie są ważniejsze wydatki niż armia, niż armia, czyli niż wojna. Dodajmy przy tym, że wychodzi nam tutaj z tego, że 67% ludzi no Albo powiedziało, że popiera wycofanie wojsk bez osiągnięcia celów, albo odpowiedziało w sposób niejednoznaczny, bo się na przykład bali to przyznać wprost. Jeśli weźmiemy wszystkie te trzy grupy i znajdziemy ludzi, którzy to zrobili za nas badacze z projektu Chroniki, ludzi, którzy na wszystkie te trzy pytania odpowiedzieli w sposób antywojenny, znajdziemy 12%. Respondentów. Nie społeczeństwa oczywiście, tylko respondentów tej konkret, tego konkretnego badania. Co, jak zakładają autorzy, przekłada się na podobną liczbę w całym społeczeństwie. Taki jest oczywiście sens badań socjologicznych. Ta liczba, oczywiście możemy się kłócić na temat tego, czy ta metodologia była właściwa, czy nie. Na pewno była przemyślana. Ta liczba, proszę Państwa, jest tak, jak wspominałem wyraźnie mniejsza od liczby, którą obserwowali ci sami badacze 8 miesięcy temu. Wtedy to było 22% Rosjan, teraz tylko 12%. Więc tendencja jest tu bardzo wyraźnie zauważalna. Jeśli nie umiemy sobie jej wyobrazić, choć to akurat jest dość proste, to tutaj pojawiło się to na wykresie. Ten wykres trochę mnie bawi, bo jest wydaje się dość mało potrzebny. Autorzy badania zauważają także, że odpowiedzi potwierdzające na pytanie, czy wspierasz wojnę, te 51%, tutaj piszą 51, tutaj 52%, tutaj jest jakaś pomyłka. Załóżmy 52%, że to jest historyczne minimum, że wcześniej czegoś takiego, proszę Państwa, nie było. Jeszcze, proszę Państwa, jest tutaj kwestia tych ludzi, którzy odpowiedzieli na wszystkie te pytania w sposób przeciwny i co ciekawe to jądro przeciwników wojny także się nieznacznie w tych badaniach zmniejszyło to są ludzie którzy są wypowiedzieli się wprost przeciwko wojnie stwierdzili że Wydatki na armię nie są priorytetowe i że oni by się zgodzili na wyprowadzenie wojsk bez osiągnięcia celów. Takich ludzi w lutym 2023 było 20%, teraz jest 18,5%. Co wciąż jest liczbą wyższą niż 12% tych faktycznych zwolenników wojny. To jest ciekawe, proszę Państwa, porównanie. Ja zazwyczaj w tego typu sytuacjach, kiedy próbowałem zgadnąć, jak to wygląda, obstawiałem, że mniej więcej podobnie. Od 10 do 20% obstawiałem zazwyczaj jest zwolenników wojny, od 10 do 20% takich faktycznych przeciwników, ludzi, którzy mają swoje wyraźne zdanie na ten temat, co zostawia nam 60-70% powiedzmy ludzi, którzy po prostu płyną z prądem, zajmują się swoimi sprawami, próbują osiągnąć jakiś materialny sukces, polegający na tym żeby były pieniądze i na jedzenie, i na mieszkanie, na takie podstawowe wydatki. Tu znowu widzimy wykres, jak wyglądała dynamika, jeśli chodzi o tych konsekwentnych przeciwników wojny. Tak czy inaczej, tego typu badania są pocieszające. I jeszcze raz pokazują nam to, co wydawało się od początku wojny dość oczywiste, to znaczy to, że zdecydowanie nie całe rosyjskie społeczeństwo tę wojnę popiera. Czy to dla nas coś zmienia tak naprawdę w długiej perspektywie? Owszem, w krótkiej perspektywie niestety, co zostało już udowodnione przez blisko dwa lata tej wojny, niewiele. Przejdźmy do drugiej wiadomości, którą postanowiłem tutaj umieścić w tym mini przeglądzie. Proszę Państwa, The Moscow Times cytuje urzędników czeczeńskich, konkretnie tutaj mamy człowieka nazwiskiem Muslim Hucijew, który jest, to się nazywa, przedstawiciel prawitylstwa. To jest taki, byśmy powiedzieli, regionalny premier, czyli człowiek przewodniczący rządu regionu. Tutaj w Rosji mamy do czynienia i z okręgami, i z republikami, i z krajami. Oni mają tam swoje władze regionalne, różnego rodzaju parlamenty, rady, rządy. Tu mamy odpowiednik powiedzmy premiera Czeczenii, co jest dziwnym zwyczajem, ale w Federacji Rosyjskiej jest to pewnego rodzaju pozostałość po idei. Federalizacji tego kraju. W teorii te władze regionalne miały mieć duże znaczenie, a ostatecznie okazało się niewielkie. I ten człowiek, proszę Państwa, stwierdził, że brakuje pieniędzy w budżecie Cze Czeczenii, Republiki Czeczeńskiej na budowę obiektów socjalnych i wypłaty dla pracowników sfery budżetowej. To jest interesująca informacja z kilku różnych powodów. Po pierwsze, Braki finansowe państwa, które czekamy aż zaczną się objawiać, jeśli osiągną jakiś wymiar krytyczny, to będą miały właśnie taki wymiar. To znaczy nie będzie pieniędzy na to, żeby wypłacać emerytom, urzędnikom w dalszej kolejności, policjantom, żołnierzom, pracownikom FSB itd., więc jest to jakaś jaskółka. Z drugiej strony, proszę Państwa, możemy tutaj zwrócić uwagę na to, że jest to jednak Czeczenia. Po pierwsze, jest to region bardzo silnie dotowany przez budżet centralny. W zasadzie można by powiedzieć, że jest to region, który jest uzależniony od tych przepływów finansowych, które niektórzy, w tym ja, określają jako ukrytą daninę dla rodu kadrowów za to, że oni utrzymują na tym terenie Spokój i nie porządek, oczywiście, bo tam nie można mówić o żadnym porządku, a już na pewno nie o sprawiedliwości czy o jakichś rządach prawa, ale porządek z punktu widzenia Moskwy. Tam nie ma ruchów separatystycznych, buntów itd., i to im wystarcza, żeby płacić miliardy rubli każdego miesiąca Czeczenom, żeby oni mogli spokojnie sobie tam rządzić i pilnować porządku. Więc to może oznaczać albo, że centrum, czyli Moskwie, brakuje pieniędzy na utrzymanie spokoju w swoich de facto koloniach, albo że te kolonie podnoszą głowę i mówią takie rzeczy po to, żeby wymóc na centrali dodatkowe przelewy, co jest, może być odbierane także jako swojego rodzaju szantaż. Jeśli chcecie dalej naszej wierności i spokoju w regionie, no to płaczcie, bo nam brakuje. Prawdę mówiąc, oba te warianty wydają się równie interesujące. Trzecia, proszę Państwa, rzecz bardzo ciekawa, to jest, proszę Państwa, kwestia awarii, wypadków w lotnictwie cywilnym i transportowym w Federacji Rosyjskiej, tu Możliwe, nie mamy co do tego absolutnej pewności, ale wszystko w zasadzie na to wskazuje, że jest to efekt sankcji. Jak wiemy, branża lotnicza, podobnie jak na przykład branża motoryzacyjna, była tą, która została bardzo silnie dotknięta przez zachodnie sankcje, ale ten efekt był i nadal jest odłożony w czasie. To znaczy Boeing, Airbus, główni dostawcy cywilnych statków powietrznych, wycofali się z Rosji, przestali sprzedawać im części zapasowe, aktualizacje oprogramowania. Także, proszę Państwa, firmy leasingowe, które wypożyczały samoloty rosyjskim liniom lotniczym, co jest normalną praktyką na całym świecie, zażądały zwrotu tych samolotów. Rosjanie powiedzieli, że nie, oni je sobie zatrzymają. W efekcie tego typu działań Rosja została odcięta m.in. od części zapasowych, wiedzy technicznej, tego, co zazwyczaj jest potrzebne, żeby utrzymać swoje samoloty w dobrym stanie technicznym. Przez miesiące, które minęły od rosyjskiej inwazji na Ukrainę, wiele mówiło się o tym, że Rosjanie swoje samoloty demontują, żeby wyciągać z nich części zapasowe dla tych samolotów, które latają, a teraz zaczynamy obserwować, że tego rodzaju praktyki jak brak porządnego serwisu i brak porządnych części zapasowych zaczynają zbierać żniwo. Od początku roku 2023, proszę Państwa, zanotowano, to są obliczenia w mediach, więc możliwe, że nie do końca pełne, to są te przypadki, o których wiemy, zanotowano 180 przypadków technicznej niesprawności w trakcie lotu. To znaczy nie, że samolot wylądował, tam pootwierali i zobaczyli, oho, tutaj coś nie działa, tylko chodzi o takie sytuacje, kiedy samolot leci i w trakcie lotu coś się psuje. To jest 180 takich przypadków, czy to jest duża liczba, to. Trzeba zrozumieć tylko i wyłącznie poprzez porównanie. W roku 2022, kiedy ta historia jeszcze była świeża, takich przypadków było 60. Znowu na podstawie medialnych obliczeń, to znaczy tych, które dotarły do nas poprzez różnego rodzaju newsy i wiadomości, możliwe także, że ta liczba była większa. W latach 2018-2022 średnio rocznie miało miejsce po 55 takich sytuacji, czyli w roku 2023 180, ponad 3 razy więcej niż przedwojenna średnia, przy czym sytuacja wydaje się pod koniec roku zaostrzać. W wrześniu takich przypadków było 15, w październiku 25, w listopadzie 12, a od 1 do 12 grudnia już 14 sztuk. Sporo ostatnio mieliśmy parę lądowań awaryjnych, przynajmniej dwa przypadki, kiedy w trakcie lotu zaczął płonąć silnik, to wygląda niepokojąco. Tutaj dodajmy, że według statystyki zebranej przez nową gazetę problemy z silnikami stanowiły 30 aż procent wszystkich tego typu przypadków, czyli 30% ze 180%. Powiedzmy około 57 sztuk, coś takiego. Niecałe 60. Kolejne 25% to problemy, proszę Państwa, z podwoziem. Dlaczego ważne są silniki? Dlatego, że Rosja ma ogólnie problemy z silnikami lotniczymi. To jest jeden z najbardziej skomplikowanych elementów współczesnego samolotu, i no nie musimy dodawać, że jeden z najważniejszych w trakcie lotu. Latać bez silnika. No da się, ale nie tak wielkimi maszynami, jeszcze awaryjnie lądować bez silników się da, ale nie jest to ulubione zajęcie pasażerów lotniczych, zwłaszcza w lotnictwie cywilnym. Tutaj jest także trochę o, proszę Państwa, przyczynach tej sytuacji. Możemy przeczytać, to nie jest nic nowego, ale warto uzupełnić, że rosyjskie urzędy do spraw lotnictwa, rozawiacja przede wszystkim, Wydawała liniom lotniczym certyfikaty, zgodnie z którymi mogły one prowadzić samodzielne naprawy swoich samolotów, zamiast je na przykład wysyłać do producenta czy. Zwracać się do firm z jakimiś uprawnieniami od producenta do naprawy tej, tych samolotów, to po prostu pozwolono mechanikom linii lotniczych się tym zajmować i już pojawił się pierwszy przypadek, kiedy z powodu naruszeń różnego rodzaju przepisów, jedna z linii lotniczych rosyjskich, konkretnie Pabieda, czyli tańszy brand aeroflotu, stracił. Takie pozwolenie na prowadzenie napraw ze względu na to, że robił to po prostu źle, między innymi stosując niewłaściwe, niepasujące części, czy używając w tych remontach, tych naprawach, korzystając z usług pracowników, którzy nie posiadali odpowiednich kwalifikacji. Więc tutaj problem jest spory, a póki co rosyjski przemysł nie jest w stanie zastąpić tych samolotów zachodnich swoimi samolotami. Ostatnio na przykład przeprowadzono crash testy foteli do kabiny Suchoja Superjeta i się okazało, że to co rosyjski przemysł zaproponował po prostu nie działa. Rostiek także nie wypełnia terminów. Oni pracują nad projektem. To jest bodajże TU-214 samolot pasażerski, i tutaj także im po prostu nie wychodzi, nie są w stanie zrealizować terminów, które sami proponowali. I mamy jeszcze, proszę Państwa, temat jajek. On był tutaj już poruszany zresztą i w odcinku o cenach w sklepach i także w jednym z przeglądów, kiedy mówiłem Państwu, że pojawiają się duże, duże kolejki po tanie jajka. I rosyjska władza próbuje sobie poradzić z tym na różne sposoby. Pojawiły się w niektórych regionach nawet takie sytuacje, że wprowadzono ograniczenia, by nikt nie mógł kupować tych jajek w sklepie więcej niż dany limit. Natomiast pojawiła się propozycja, zobaczymy jeszcze, czy oni faktycznie z niej skorzystają, by po prostu znieść opłaty na import tych jajek, żeby zalać rynek jajkami sprowadzanymi z zagranicy. Skąd? No, najprawdopodobniej może być to albo kierunek chiński, albo może Kazachstan, może państwa Kaukazu, raczej nie Unia Europejska, może tu jeszcze się pojawić Białoruś. Więc, żeby uzupełnić te braki, po prostu będą kupować Jajka prawdopodobnie tam, gdzie nie zostały one obłożone różnego rodzaju sankcjami. W jaki sposób obkłada się sankcjami jajka, które przecież po prostu składa kura w Rosji? Istnieją kury, sam widziałem, jak to się dzieje, że sankcje wpływają na produkcję jajek. Tutaj może zacznijmy, proszę Państwa, od tego, że ogólnie na sam. Mm, sam popyt na jajka i na kury ma wpływ ogólna sytuacja. Ludzie w Rosji po prostu zwyczajnie biednieją, to znaczy za ich wypłaty można kupić coraz mniej, bo wiele artykułów stało się znacząco. Mniej dostępnymi, a więc i droższymi. I tam, jak tłumaczą rosyjscy komentatorzy, zachodzi standardowy proces. Jeśli cię nie stać na wołowinę, to już wieprzowinę. Jeśli cię nie stać na wieprzowinę, to już drób. Jeśli cię nie stać na drób, to już jajka. Jajka i drób, jak zresztą nie tylko w Rosji, stanowią najbardziej cenowo dostępne, tradycyjne źródło białka. Nie mówię tutaj o nowoczesnych wynalazkach z na przykład składnikami od owadów, bo to także jest ciekawa alternatywa, jeśli chodzi o koszt w stosunku do kalorii. Pochodzących z białka, ale tu mówimy o tych tradycyjnych kwestiach, więc Rosjanie, jeśli biednieją i prawdopodobnie u nas wyglądałoby to dokładnie tak samo, zaczynają kupować więcej drobiu i jajek, żeby uzupełnić na przykład brakującą w ich diecie wieprzowinę, więc zwiększa się popyt. Jednocześnie zwiększają się nakłady na produkcję, ponieważ, proszę Państwa, cały, cała masa różnych elementów, które są potrzebne, hodowcom kur, a więc i producentom jajek, to są rzeczy sprowadzane z zagranicy. W dużej mierze chodzi o antybiotyki dla kurczaków, mieszanki paszowe, ym, różnego rodzaju szczepionki, chemię, elementy do produkcji opakowań. Jest tego całkiem sporo, a jeszcze są przecież maszyny, które trzeba serwisować, a one w dużej części pochodzą także z tego nienawidzonego Zachodu, który ich obłożył sankcjami. Do tego dochodzą wysokie stawki, jeśli chodzi o kredyty, wysokie procenty, co także nie ułatwia ludziom rozwijania swojego biznesu, kiedy rośnie popyt na ich produkcję. Do tego dochodzi szeroko pojęta inflacja związana także z deficytem rąk do pracy, żeby ludzie chcieli u nas pracować. Trzeba im w Rosji coraz więcej płacić, bo pojawiają się po prostu duże kadrowe braki. Wiemy z czego to wynika. Część ludzi trafiło na front, część ludzi skusiło się na pracę na terenach okupowanych, która jest dodatkowo płatna. Za ryzyko tutaj na przykład kierowców bardzo dużo ubyło z tego powodu. Część ludzi uciekło z Rosji, część ludzi wyjechało z Rosji, choć nigdy nie byli obywatelami Rosji, mówię tu o migrantach zarobkowych, ze względu na słabą cenę rubla, słabą mm, sytuację generalnie, jeśli chodzi o kwestie i społeczne, i gospodarcze. W Rosji brakuje migrantów, którzy tradycyjnie po prostu wypełniali luki na rynku pracy. To wszystko wpływa na ceny, w związku z tym ludziom coraz trudniej sobie pozwolić na te podstawowe źródła białka, co przekłada się na problemy właśnie z dostępnością. Ludzie skupują te jajka, jak tylko one się pojawiają. Więc jest to wieloetapowy proces, który ostatecznie prowadzi do tego, że Rosja prawdopodobnie, jak dowiadujemy się z Izwiest, zniesie opłaty celne przy imporcie jajek, co oznacza, że będą je po prostu kupowali tam, gdzie ludzie nie mają tych wszystkich problemów, które wynikają bezpośrednio z wojny, którą Rosja wywołała. Myślę, że Trochę lepiej rozumiemy sytuację w Rosji bieżącą dzięki tym czterem tematom ciekawym, które jak zauważyliście wszystkie pochodzą faktycznie z rosyjskiej prasy, która wciąż jeszcze całkiem nieźle jak na okoliczności, w których trwa, całkiem nieźle działa. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, dziękuję za to, że wspieracie i przede wszystkim zrzutki na wsparcie pułku i mnie osobiście. Trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.